Mi to też się jakoś z wojną właśnie kojarzy, nie? Że jak mamy wojnę i to też obserwujemy, że teoretycznie mówię, no niby mamy jakieś prawa, nie? Są jakieś prawa, że, że dobra, że cywile gdzieś tam nie, nie, nie powinni cierpieć na wojnie i tak dalej, a jakby w ogóle tego się nie bierze pod uwagę w dzisiejszych czasach, gdzie mamy dwudziesty pierwszy wiek i wydaje się, że jesteśmy tak rozwinięci, że no, takie podstawowe prawa nie powinny być łamane.
Mhm. Mhm.
Nie? Szokującą informacją jest to, że w Polsce mamy ponad dwa miliony, około dwóch i pół milionów osób, które żyją w skrajnym ubóstwie.
Okej.
Nie? To już nie mówię tak globalnie, bo to globalnie to tak zawsze brzmi, że a, to jest gdzieś tam, wiesz, na świecie, daleko, to nas nie dotyczy, nie?
Mhm.
Ale w Polsce mamy po prostu, wiesz, tyle osób i też mamy takie różnice, które cały czas gdzieś tam e, się, się powiększają między nami.
Ludzie są nastawieni na tu i teraz, na wyeksploatowanie całkowite e, ziemi, świata, też siebie e, i na to, żeby mieć zysk, a niekoniecznie patrzeć na innych ludzi, bo, bo myślą tylko o tym, co jest tu i teraz, nie patrząc na wieczność.
Mhm.
Ludzki pierwiastek kryzysu ekologicznego. Ludzki pierwiastek zakłada, że, że coś jest zmienne i tak jak my nie, nie możemy kadru ułożyć na początek. To jest zawsze kryzys na początku. Jak to ustawić?
Ale już mamy ustawione i zapraszamy na kolejny odcinek Encyklikarium.
No, super.
Jak Ci się czytało? U, tak dużo masz ten?
Eee, nie, nie, nie w każdym momencie tak mam dużo, spoko. No, taki, taki bardzo fajny ten, ten rozdział.
Okej.
Fajny, ogólnie fajny.
Okay. Mnie, mnie się wydawało, że jest taki trudny i jakby ciężko mi było troszkę... Yy...
A.
Dużo, tak, dużo informacji, dużo treści, trudnej treści yy, i myślę, że dlatego był trudny, ale masz, gdzie masz coś podkreślone, żebyśmy tak, wiesz, ładnie sobie zaczęli.
Mhm. W różnych miejscach. Ja mam, zaczynam od sto piątego punktu. O wolności.
O wolności.
Wolność, jej wolność ulega wypaczeniu, kiedy pojawia się, powierza się ślepym siłom podświadomości, doraźnym potrzebom, egoizm, egoizmowi i brutalnej przemocy. To jest o istocie ludzkiej, o człowieku, że jego wolność jest wypaczona.
Mhm.
I cały czas rezonowało mi, jak czytałem ten rozdział, w głowie zdanie, które wypowiedziałem kilka odcinków wcześniej, że, że ludzie są nastawieni na tu i teraz, na wyeksploatowanie całkowite ziemi, świata, też siebie i na to, żeby mieć zysk, a niekoniecznie patrzeć na innych ludzi, bo, bo myślą tylko o tym, co jest tu i teraz, nie patrząc na wieczność.
Mhm.
Nie, że, że najważniejsze jest, żebym tu zarobił, żebym tu się ustawił, żebym tu był szczęśliwy, jakkolwiek jest to pojmowane przez człowieka, nie patrząc na to, co się wydarzy po śmierci. Nie? Że, że żyjemy tylko tu i teraz, a to, co w przyszłości...
Mhm.
Hmm.
No. Ostatnio miałem nawet taki pogrzeb i tak sobie też pomyślałem o tym, jak, jak czytałem tą encyklikę o tym pogrzebie, że, że zawsze na początku mszy świętej pogrzebowej mówimy o tym, żeby myśleć też o swojej wieczności, o zbawieniu, o tym, żeby pójść do Komunii Świętej, żeby być w stanie łaski uświęcającej i, i, i taki wywód miałem, oczywiście był ksiądz w konfesjonale, no i idę do rozdawania Komunii Świętej i nikt nie przyszedł. To był mój pierwszy chyba pogrzeb taki, nie?
Mm.
I, i myślę sobie właśnie, że, że ludzie też opłakują tych zmarłych, yy, troszczą się też o świat, jakby w perspektywie tej encykliki, troszczą się o świat tutaj, a, a nie myślą o wieczności.
Mhm.
Albo myślą sobie, jeszcze mam na to czas, żeby pomyśleć o wieczności, no nie?
Mhm.
Trochę przykre. No.
Mhm. Ja przejdę do punktu sto dziewiątego.
Dobrze.
Do tego, bo tutaj też papież dużo pisze o tym, że trochę, no właśnie, wydaje mi się, że trochę być może źle rozumiemy słowa czyńcie sobie ziemię poddaną, nie? I właśnie, żeby ją tak bardzo e, używać i, i gdzieś tam ten zysk e, się, się bardzo liczy w dzisiejszych czasach.
Mhm.
Mamy tutaj w punkcie sto dziewiątym, że gospodarka postrzega wielki rozwój technologiczny w zależności od zysku, nie zwracając uwagi na jakiekolwiek ewentualne negatywne skutki dla człowieka. Nie?
Mhm.
Że, że ta godność, że szacunek do drugiego człowieka właśnie gdzieś tam schodzi na drugi plan, a właśnie, <clears throat> a gdzieś tam na ten pierwszy wychodzi zysk. Dalej mamy, że w niektórych kręgach uważa się, że obecna gospodarka i technologia rozwiążą wszystkie problemy związane ze środowiskiem, podobnie jak twierdzi się w języku nienaukowym, że problemy głodu i nędzy na świecie można rozwiązać po prostu przez sam rozwój rynku. To jest niesamowite, że właśnie, no tak jak mówiliśmy sobie tam kilka odcinków wcześniej o rozwoju, nie? Że rozwój jest raczej dobry, ale może też być zły, nie?
Mhm. No.
I właśnie zobacz, jaki jest paradoks na świecie, że cały czas mamy problem głodu.
Tak, tak, tak.
Że niby jesteśmy tacy, wiesz, hop do przodu rozwinięci i tak dalej, wszystko nam się rozwija, e, technologia, nauka i tak dalej, ale nie potrafimy rozwiązać takiego przyziemnego problemu, takiego, z którym, wiesz, niektórzy mają styczność codziennie, że nie mają, wiesz, możliwości e, co do garnka włożyć, nie?
Mhm. Mhm.
I, e, i to jest to, że żeby właśnie, wydaje mi się, że tutaj też papieżowi o to chodzi, nie? Żeby skupić się właśnie na tym drugim człowieku, żeby w tym rozwoju, w tym pędzie, w tej też ekologii, że nie chodzi o to, żeby właśnie teraz y, tworzyć, bo tutaj też jest, że niektórzy mają takie, um, no tak, tak myślą, nie? Że dobra, mamy jakieś tam problemy ekologiczne, no to teraz, żeby je rozwiązać, to trzeba wymyśleć jakąś nową technologię, żeby na przykład zbierała, no nie wiem, jak są na przykład y, plamy na oceanie, czy, czy śmieci, czy oleju, nie?
No, tak.
To są już jakieś tam technologie, które to y, czyszczą, tak? I ja nie mówię, że to jest coś złego, no oczywiście, no super, nie?
Mhm.
Tylko żebyśmy się coraz częściej zastanawiali nad tym, jakby jakie są tego przyczyny i, i, i te wstecz trochę, y, nie?
Okej, czyli, czyli leczyć przyczyny, a nie skutki.
Się, się cofnęli i zastanowili, no,
No to by było super. Dlatego ja noszę czapkę, żeby nie mieć na przykład chorych zatok, bo wtedy to jest tragedia.
No.
Dla mnie przynajmniej.
No tak, ty widzisz, idziesz, patrzysz w przyszłość, nie?
No.
No i właśnie tutaj też yy, z tym głodem. Ja, ja często się, wiesz, nad tym zastanawiam, jak to jest możliwe, że mamy tyle jedzenia w supermarketach, ile jedzenia się w ogóle wyrzuca, bo ludzie, no wiadomo, jak człowieka stać, no to ten koszyk jakoś tak się łatwiej zapełnia, nie?
Mhm.
Nie masz takiej refleksji, że a dobra, może tego nie zjem albo nie wykorzystam tego w tym tygodniu, tylko się bierze, bo o, nie wiem, mam na to ochotę albo wiesz, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
No i jakby tu yy, wydaje mi się i, i dlatego ja też lubię tą encyklikę, że to wszystko się tak ze sobą łączy, że dzięki takiemu też podejściu ekologicznemu no zwracasz uwagę na to, yy, co jesz i żeby nie marnować tego jedzenia, nie? I właśnie z takim umiarem do wszystkiego podchodzić.
Tak. Mhm.
Ja nie mówię, że no bo to też jakby no, tym swoim e, umiarem, no wiadomo, że ja nie wykarmię teraz połowy świata, nie? Ale wydaje mi się, że ta świadomość jest ważna.
Tak, no to, to, to faktycznie jest ważne. Wydaje mi się, że jeszcze jak mówimy o tym, żeby skupić się na człowieku, to spróbuję jeszcze wy, wyostrzyć nas, bo wydaje mi się, że jesteśmy trochę rozmazani.
Okej.
Skupić się na człowieku. Teraz będzie lepiej.
Skupiliśmy się. Dobrze.
<laughs> A, a w tym, w tym, tym, co mówisz, jakoś mi też pasuje ten fragment ze sto szóstego punktu, który sobie zaznaczyłem, bo, bo naturalne prawo właśnie jakoś tak to wszystko no jakoś scala, że, że, że człowiek, prawem naturalnym człowieka jest, żeby nie był głodny, tak?
Mhm.
Żeby być napełnionym, nakarmionym, a, a natomiast tym, co się liczy obecnie, pisze papież, to jest wydobycie z rzeczy wszystkiego, co możliwe przez zawłaszczenie wynikające z ignorancji człowieka lub zapomnienia o samej naturze tego, co nim jest.
Mhm.
A wcześniej, yy, pisze zdanie, było to przyjmowanie tego, co oferowała sama rzeczywistość naturalna, jakby odnosząc się w ogóle do, do świata, do, do czyńcie sobie ziemię poddaną, jakby wyciągając rękę w geście zaproszenia, bo e, mamy taką sytuację, że ci, co mogą wycisnąć coraz więcej, to wyciskają i to się dzieje kosztem tych, którzy nie mogą, którzy nie potrafią, którzy nie mają może narzędzi, nie mają funduszy też, bo się może urodzili też w takim kraju, że nie są w stanie tego zrobić.
Mhm. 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 Mhm.
I to się wszystko staje totalnie takie anaturalne. Takie mądre słowo stworzyłem właśnie.
Mhm.
Anaturalne, że mm, No, że, że, że to się staje jakimś towarem, też to jedzenie, nie prawem, nie? Że życie, że pokój może też staje się towarem, a nie prawem, nie, nie jakąś normą, nie naturą, tak? Oczywiście dzisiaj akurat też w Kościele jest Ewangelia o tym, że Jezus mówi, że przyszedłem ogień rzucić na ziemię i będzie matka przeciwko córce, ojciec przeciwko synowi i tak dalej, bo rzeczywiście stajemy naprzeciwko siebie, ale to akurat w innym znaczeniu Jezus mówi, a niekoniecznie mamy stawać przeciwko sobie, bo, bo się totalnie różnimy i będziemy jeszcze bardziej pogłębiać te różnice.
Mhm.
No starajmy się właśnie dawać każdemu człowiekowi po prostu godność. I szanowanie praw naturalnych, szanowanie świata stworzonego ma bardzo duży wpływ na to, żeby wszyscy ludzie czuli się godni. Żeby ci, którzy mogą sobie pozwolić na więcej, nie czuli się lepsi, a ci, co nie mogą, żeby nie czuli się gorsi, nie?
Mhm.
No.
Tutaj też papież zwraca uwagę na władzę, o tym, co mówiłeś właśnie przed chwilą, to mi się tak skojarzyło, że y, tutaj mamy człowiek współczesny dobrze wie, że w technice, no ale no tam nie, nie powiedzmy, że nie tylko w technice, nie chodzi ostatecznie ani o pożytek, ani o dobrobyt, chodzi tylko o władzę, o skrajnie, y, o skrajnie pojęte panowanie w nowej strukturze świata.
Mhm. Mhm. Tak, też to zaznaczyłem.
Mi to też się jakoś z wojną właśnie kojarzy, nie? Że jak mamy wojnę i to też obserwujemy, że teoretycznie mówię, no niby mamy jakieś prawa, nie? Są jakieś prawa, że, że dobra, że cywile gdzieś tam nie, nie, nie powinni cierpieć na wojnie i tak dalej, a jakby w ogóle tego się nie bierze pod uwagę w dzisiejszych czasach, gdzie mamy dwudziesty pierwszy wiek i wydaje się, że jesteśmy tak rozwinięci, że no, takie podstawowe prawa nie powinny być łamane, nie?
Mhm. Mhm.
A, a dzieje się trochę inaczej właśnie, wydaje mi się też właśnie przez taki yy, no, egoizm i, i to dążenie do władzy.
Mhm. Tak, no tutaj tak technologicznie papież podszedł do tych punktów i mm, ostatnio też mieliśmy rozmowę z biskupem o sztucznej inteligencji, o czacie G P T i do, o korzystaniu z tego do, do kazań.
Mhm.
W ogóle tragedia, żeby z tego korzystać do kazań, no ale e, można z tego korzystać i, e, i rozmawialiśmy o tym, że, że chat G P T jest pozbawiony jednej bardzo ważnej rzeczy, czyli osadzenia w rzeczywistości i, i takiego podejścia ludzkiego do sprawy. Że on ci poda różne fragmenty, poda ci y, cytaty, poda ci strukturę, ale nie, nie, nie będzie miał tego czynnika ludzkiego.
Mhm.
I rzeczywiście technologia, o której pisze papież w tych początkowych punktach trzeciego rozdziału, jest pozbawiona tego ludzkiego czynnika, bo ona dąży według jakiejś logiki do władzy, a nigdy nie może być ta władza, która jest jakąś ideą, ponad, ponad człowiekiem.
Mhm. Mhm.
I dlatego pisze papież w sto dziesiątym punkcie na sam koniec, to kolejny raz pokazuje, że rzeczywistość jest ważniejsza od idei.
Mhm.
Nie da się wszystkiego jakoś tak ani uporządkować, ani narzucić, że, że to człowiek e, powinien być jakoś najistotniejszy w tym. Oczywiście można też pójść w skrajność i o tym papież też pisze akurat w następnych punktach, tak? Jeśli chodzi o człowieka, ale jeśli idea, jeśli, jeśli po prostu chęć rządzenia, chęć zawłaszczenia czegoś, czy, czy jakieś swoje własne uporządkowanie jest ważniejsze od, od człowieka, który jest obok mnie, od miłości do niego, a przecież miłość jest pierwszy, pierwszym przykazaniem, to coś jest nie tak.
Mhm, mhm. Mhm.
Że nawet Bóg zrezygnował z pewnego porządku na samym początku, tak? E, że uporządkował świat w raju, człowiek zgrzeszył, tak? E, ale, ale Bóg zrezygnował z jakiegoś tego porządku w imię miłości do człowieka, którego bardzo zranił. I, i, i wyrzucił człowieka z raju, ale nie wyrzucił go ze swojej miłości.
Mhm.
Tak? I, i jakoś ta historia się pisze też przez nieporządek, na przykład, który jest w genealogii Jezusa. Te kobiety są tam nieprzypadkowo, bo są z różnego życia, <laughs> tak?
Mhm.
Pewnie mężczyźni też, ale jakoś bardziej się zwraca uwagę na te kobiety, no bo tak wyjątkowo są podane, przeważnie się ich nie podaje. Bo Bóg pokazuje, że, że to człowiek jest ważniejszy niż jakaś idea ideal, idealności. Nie wiem, czy jest takie słowo, idealność, nie?
Mhm. Okej, okej.
Idea bycia idealnym. Też, też w genealogii po prostu Boga tutaj na ziemi, nie?
Mhm. Mhm.
Tak.
To, co, to, co mówiłeś o tym e, czacie G P T i o tym, że e, żeby no właśnie też skupiać się na raz, że i na rzeczywistości. I też ja sobie tak skojarzyłam, że są przecież różne y, przypadki, jakby każda historia człowieka jest inna, do każdego trzeba troszkę inaczej podchodzić.
Mhm.
Tu mam taki punkt w sto dziesiątym, ty podałeś końcóweczkę, a ja tutaj mam podkreślone, y, że y, to samo przeszkadza w znalezieniu odpowiednich sposobów rozwiązania najbardziej złożonych problemów współczesnego świata, zwłaszcza problemów środowiska i ubogich, tu o tych ubogich, do których nie można podchodzić z jednego tylko punktu widzenia lub kierując się interesu, interesami jednego typu.
Tak.
E, ja też teraz jakoś tak wzięłam sobie na tapet ostatnio, e, jest taki raport o biedzie, który przygotowuje Szlachetna Paczka co roku.
Mhm.
E, no i szokującą informacją jest to, że w Polsce mamy ponad dwa miliony, około dwóch i pół milionów osób, które żyją w skrajnym ubóstwie.
Mhm. Okej.
Nie? To już nie mówię tak globalnie, bo to globalnie to tak zawsze brzmi, że a, to jest gdzieś tam, wiesz, na świecie, daleko, to nas nie dotyczy, nie?
Mhm.
Ale w Polsce mamy po prostu, wiesz, tyle osób i też mamy takie różnice, które cały czas gdzieś tam e, się, się powiększają między nami. E, no i to chyba już w następnym odcinku trochę powiemy o tej, o, o pracy, która tam też jest, ale właśnie o tym podejściu, nie?
Tak.
Do drugiego człowieka, że e, Żeby też zwracać na to uwagę i no właśnie, nie, nie, nie uda nam się pomóc tak, tak globalnie, ale troszkę się zatrzymać małymi kroczkami, zwracać uwagę na drugiego człowieka i, i pomagać mu gdzieś tam te problemy rozwiązywać, nie?
Chociaż jednej osobie.
No,
Nie? Chociaż jednej osobie. To do nich będzie zadanie domowe.
tak.
Chociaż są niepopularne dzisiaj w szkołach, ale nie jesteśmy w szkole.
Ale my nie jesteśmy w szkole, właśnie, to już tutaj, my możemy.
Więc yy, i dla nas, i dla was zadanie domowe.
Zadajemy zadanie domowe.
Pomóc przez ten tydzień chociaż jednej osobie. Realnie pomóc, a nie tylko po to, żeby poczuć się lepiej, że komuś pomogliśmy.
Właśnie tak.
Do zobaczenia.
Pa!